Potencjał jego zagrywki jest niesamowity, naprawdę. Ja nie, nie wiem, gdzie on się zatrzyma, gdzie jest jego sufit, ale pamiętam też, to jest tak, że okej, ze zmianą piłki zaczęliśmy jakby sprawdzać możliwości. Norbert przychodząc do gry zagrywał flota i tak na dobrą sprawę, no, widząc też jego jakby fizykę, jego, jego, jego wzrost, długość ramion, bo ma strasznie długie ręce. Szukaliśmy też takiej możliwości, jak tak naprawdę go wykorzystać. Na jednym z takich treningów jeszcze przedsezonowych zaczęliśmy, znaczy on wykonał tam jakąś określoną ilość zagrywek, a my zaznaczyliśmy punkt, w którym spada piłka. To znaczy dokładnie miejsce, w którym spada piłka. Były zagrywki, które lądowały na siódmym metrze, nawet przed siódmym metrem, tak? I to takie grane z prędkością, no nie wiem, tam sto na godzinę. No i byli w szoku, jak, z jak wysokiego pułapu potrafi zagrać zagrywkę i jak ta zagrywka, nie wytracając swojej siły, potrafi blisko spaść przed przyjmującym. To jest najtrudniejsza zagrywka do przyjęcia.